Witam Cię na blogu Prosperuj jako Coach, gdzie uczę coachów zarabiać pieniądze i prosperować w biznesie coachingowym. Dzisiaj o definicji coachingu, o Twojej definicji coachingu. Jaka jest Twoja definicja coachingu? Oczywiście wszyscy przechodzimy przez szkołę coachingową na początku i pierwsza definicja coachingu pochodzi właśnie stamtąd, że coaching to są takie i takie narzędzia, tym i tym się charakteryzuje i różni się od terapii, od mentoringu, konsultingu i tak dalej, takimi i takimi rzeczami, prawda? I to jest oczywiście prawdziwa definicja coachingu, jednakże potem wchodzimy w tak zwany biznes coachingowy, czy w budowanie praktyki coachingowej, przymierzamy się do tego coachingu i do wykonywania go na swój sposób na rynku i wtedy ta definicja może Ci się trochę zmienić. Moja się zmieniła. Ja mam bardzo szeroką definicję coachingu i nie zawężam się, że coaching to są tylko i takie, i takie narzędzia. W moim przypadku i w przypadku bardzo wielu coachów, z którymi współpracowałam, coaching może być łączony z bardzo różnymi innymi dziedzinami, takimi jak mentoring, takimi jak consulting, takimi jak doradztwo, nawet takimi jak terapia. Mam kilku klientów, którzy są terapeutami i coachami. Może być łączona naprawdę w dowolny sposób z różnymi dziedzinami. Po co jest nam to łączenie potrzebne i czy jest potrzebne? Oczywiście nie wszystkim jest ono potrzebne, nie wszyscy się muszą na niego decydować, na takie połączenie. Jeżeli czujesz się swobodnie używając tylko narzędzi coachingowych, super, to rób to tylko w ten sposób. Z kolei jeżeli czujesz, że czy twoja grupa docelowa, czy sposób, czy to, w czym pomagasz, czy sposób pracy, który chcesz mieć, mógłby być dobrze, swobodnie połączony z innymi dziedzinami, to też możesz to zrobić, prawda? Także zachęcam Cię do kreatywnego myślenia na ten temat i do dania sobie pozwolenia na to, żeby po prostu połączyć to tak, jak Ty uważasz, że w Twoim biznesie powinno to działać. Do usłyszenia.